Przedstawiam Ewangelicki Kościół Pokoju w Jaworze, który razem z kościołem w Świdnicy jest największą drewnianą budowlą sakralną na świecie. Jego konstrukcja jest szachulcowa, czyli to tak zwany mur pruski. Myślę, że widok z drona pokaże, jak ogromna jest to budowla. Jego historia jest bardzo ciekawa. W drugiej połowie siedemnastego wieku, w następstwie pokoju westfalskiego kończącego wojnę trzydziestoletnią, naciskany przez protestancką Szwecję katolicki cesarz Austrii Ferdynand trzeci Habsburg bardzo niechętnie przyznał śląskim luteranom prawo do wybudowania trzech świątyń. Zgoda na budowę kościołów pokoju, bo tak zostały nazwane, była jednak obwarowana różnymi bardzo trudnymi warunkami. I tak budowle nie mogły być murowane, tylko wybudowane z materiałów nietrwałych, takich jak drewno, słoma, glina, piasek. Musiały też być wybudowane poza granicami miasta, nie dalej jednak niż na odległość strzału armatniego. Nie mogły mieć wież, ani tradycyjnego dla świątyni wyglądu i kształtu. No i musiały być wzniesione w nieprzekraczającym terminie jednego roku. Wierni byli bardzo zdeterminowani i postanowiono sprostać temu wyzwaniu. Wybudowano trzy takie kościoły w Jaworze, Świdnicy i Głogowie. Ostatni z nich spłonął w osiemnastym wieku od uderzenia pioruna. Dwa pozostałe zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a kościół w Jaworze jest największą drewnianą budowlą spełniającą funkcje religijne na świecie. Po złagodzeniu represji wobec protestantów na początku osiemnastego wieku dobudowano od strony południowej wieżę z trzema dzwonami. Kościół mógł pomieścić nawet sześć tysięcy osób. Wnętrze ma bogaty, barokowy wystrój. Ołtarz, polichromie, ambona, chrzcielnica sprawiają niesamowite wrażenie, a cała reszta w niczym im nie ustępuje. Ogromnie żałuję, że nie dane mi było obejrzeć go w środku.